Ciężko przejść na emeryturę w tak młodym wieku, po tak pięknym życiu młodzieńczym.
Jej. <laughs> No, emerytura sportowa jest pewnym wyzwaniem i w ogóle przechodzenie na emeryturę sportową dla sportowca jest bardzo ciężkim momentem. Ja nawet pokusiłam się o takie stwierdzenie, że był to przejście na zakończenie kariery było najtrudniejszym etapem mojej kariery. Więc nie jest łatwo, ale sportowcy mają to do siebie, że potrafią się odnaleźć w różnych środowiskach i dopasować do otoczenia, więc myślę, że i to mi jakoś wychodzi.
Będzie intymnie. Budzi się pani rano. To jest ten pierwszy dzień, kiedy jest już po tym wszystkim. Pani wie, że to koniec. Jest pytanie o Jezus Maria, co teraz? Czy już miała pani plan na tą resztę bardzo młodego jeszcze życia?
To jest problem, który pojawia się u wielu sportowców. Ja dość szybko zaczęłam dbać o to, żeby mieć co robić po karierze sportowej. Gdzieś tam to sobie zawsze planowałam i wiedziałam o tym, że kariera sportowa skończy się w dość młodym wieku. Także i studia, i jakieś takie, i edukacja, i też zabezpieczenie finansowe. No, starałam się zawsze o tym pamiętać. I pomimo tego, że wydawało mi się, że jestem gotowa, to właśnie tak, był ten problem, gdzie strach i strach przed nieznanym. Może nie obudziłam się rano z taką myślą, ale był to naprawdę ciężki, ciężki czas.
Co teraz pani robi? Jaki pani znalazła na siebie plan na resztę życia?
Po zakończeniu kariery sportowej dałam sobie rok na to, żeby poszukać nowej ścieżki. Po tym roku zaczęłam pracę w Polskim Komitecie Olimpijskim i ogólnie w różnych okołosportowych instytucjach. Także bardzo się cieszę, bo praca w sporcie, jakby chciałam bardzo zostać w sporcie. Uważam, że sport olimpijski to jest taka najbardziej elitarna odmiana sportu i absolutnie jest to moja praca marzeń. <laughs> Spełniam się w tym.
A taką moją zawodową pasją i zawodowym wyzwaniem właśnie pozostało to, żeby pomagać sportowcom już i odnaleźć się w życiu po karierze sportowej, ale też uczulać, uwrażliwiać ich jeszcze za życia sportowego na to, co będą robić po sporcie.
Na koniec spotykamy się w Zakopanem, który gdzieś tam w bardzo wczesnej pani młodości też było, bo chodziła pani tutaj do liceum, do szkoły, na drugim Europejskim Kongresie Sportu i Turystyki. Potrzebne są takie kongresy, czy to strata czasu?
No, jest to unikalna możliwość spotkania tak naprawdę wielu osób, które tworzą polski sport. Ja trochę żałuję, że jest mało sportowców, takich czynnych. Wiem, że oczywiście ciężko jest wyciągać czynnych sportowców do udziału w takich oficjalnych spotkaniach, ale może to taka rada na przyszłość, żeby również do rozmów o polskim sporcie zaprosić sportowców.